Hej łowcy! Jeszcze w tym tygodniu, w nocy z dwunastego na trzynastego grudnia odbędzie się wielka gala The Game Awards, w trakcie której poznamy grę roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. To idealny moment, by przypomnieć sobie wszystkie tytuły, jakie do tej pory zgarnęły tą prestiżową statuetkę. Co by złego nie mówić o The Game Awards, to nie da się ukryć, że obecnie jest to jedna z najważniejszych branżowych imprez, która z roku na rok zyskuje na popularności. Przyznać też trzeba, że często zdarzało się, iż poszczególne nominacje budziły zdumienie wśród graczy, jak na przykład pojawienie się D L C do Elden Ringa w kategorii Game of the Year w tym roku. Oczywiście niezadowolenie widzów uwypuklało się niekiedy w komentarzach odnoszących się do ogłoszonych finalnych werdyktów, na przykład w głównej kategorii growych Oscarów, ale o tym opowiemy w dalszej części filmu. Tymczasem zapraszamy na krótkie przypomnienie. Game of the Year dwa tysiące czternaście Dragon Age Inkwizycja. Pamiętacie jeszcze o Dragon Age Inkwizycja? Ten R P G od BioWare zgarnął nagrodę gry roku podczas pierwszej edycji The Game Awards. Trzecia odsłona cenionej serii borykała się co prawda w okolicy premiery z wieloma problemami, jednak pod względem komercyjnym była to jedna z najbardziej udanych gier studia, przebijając nawet powszechnie docenioną trylogię Mass Effect. W nasze ręce wpadła już nowa odsłona cyklu, The Veilguard, jednak spotkała się z dość mieszanym odbiorem, nie trafiając do serc wszystkich fanów. Jeśli macie ochotę przypomnieć sobie o Dragon Age, warto więc cofnąć się w czasie i ponownie przyjrzeć się losom kontynentu Thedas, który w trójeczce jest pogrążony w chaosie spowodowanym konfliktem templariuszy z magami i niespodziewanym atakiem demonów. Game of the Year dwa tysiące piętnaście Wiedźmin trzy Dziki Gon. Pozostajemy w temacie gier fabularnych, przenosząc się do kolejnego R P G a, dobrze wam zresztą znanego. Ciężko znaleźć graczy, którzy nie mieliby do czynienia, choćby ze słyszenia, z wyśmienitą produkcją rodzimego C D Projekt Red. Seria Wiedźmin przebiła już do mainstreamu, pokazując, że Polacy nie gęsi i też gry tworzyć potrafią. Bo choć już wcześniej dzieła ekip z kraju nad Wisłą były zauważane na zachodzie, tak dopiero trzecia odsłona przygód Geralta oraz wydane w tym samym roku przez Techland Dying Light sprawiły, że gracze z całego świata zainteresowali się polskim game devem. Obie produkcje szczerze i gorąco wam polecamy, choć zapewne większość z was już dawno je sprawdziła. Game of the Year dwa tysiące szesnaście Overwatch. Plebiscyt w dwa tysiące szesnastym roku zakończył się niemałą niespodzianką. W kategorii gry roku triumfował bowiem hero shooter od Blizzarda Overwatch, pokonując tym samym Dooma, Uncharted cztery czy Titanfall dwa. Nie brakowało opinii, że Blizzard zgarnął aż cztery statuetki, w tym tę najważniejszą, ze względów czysto politycznych. Studio obchodziło bowiem wtedy dwudziestą piątą rocznicę powstania. Duży wpływ miała zapewne też ogromna popularność strzelanki, bo co jak co, ale recenzje graczy wcale nie uzasadniały podjętej przez jury decyzji. Z drugiej zaś strony było to pierwsze od wielu lat nowe I P Blizzarda, w które włożono z pewnością wiele pracy.
Game of the Year dwa tysiące siedemnaście The Legend of Zelda Breath of the Wild. W dwa tysiące siedemnastym roku w trakcie The Game Awards symbolicznie zakończyła się dominacja P C i dużych konsol. Kilka miesięcy wcześniej na rynek trafiło Nintendo Switch, a wraz z nią The Legend of Zelda Breath of the Wild. I właśnie ta pozycja zgarnęła szereg branżowych nagród. Nic dziwnego, Japończycy zaoferowali swoim fanom niczym nieskrępowaną przygodę, którą każdy mógł poprowadzić w swój własny sposób. Ot dostajemy luźne wytyczne i hulaj dusza. Można robić co się chce. Świat jest ogromny, nie znajdziemy w nim żadnych niewidzialnych ścian. Przy odrobinie samozaparcia da się wejść na każdy szczyt i wcisnąć w dowolną dziurę. A wszystko jest tak niezwykle przyjemne. No, może oprócz tego psucia się broni. Game of the Year dwa tysiące osiemnaście God of War. Reboot serii God of War spotkał się z wieloma mocno kontrastującymi opiniami. Część graczy stwierdziła wprost, że to już nie to samo i nigdy nie zaakceptują Kratosa, który z potężnego wojownika, zabójcy bogów, stał się niańką dla dzieci. Większość fanów serii przyjęła jednak grę Sony Santa Monica bardzo ciepło, podobnie zresztą jak recenzenci, efektem czego God of War zgarnął tytuł Game of the Year dwa tysiące osiemnaście na The Game Awards, a także wiele innych branżowych nagród. Ciężar produkcji przesunięty został z dynamicznej, krwistej akcji na opowiedzenie historii drogi i choć potyczki dalej potrafią wywołać opad szczeny, to sama rozgrywka mocno zwolniła. Zdecydowano się zmienić też styl zabawy, wprowadzając półotwarte lokacje, które eksploruje się z przyjemnością w poszukiwaniu ukrytych przedmiotów i łamigłówek. Game of the Year dwa tysiące dziewiętnaście Sekiro Shadows Die Twice. Poprzednich zdobywców nagrody roku The Game Awards można sklasyfikować jako gry dla wszystkich. Żadna z nich nie wymagała bowiem od gracza nadnaturalnych umiejętności, oferując wyważony poziom trudności, który zresztą można było sobie dostosować do własnych potrzeb. I nagle w dwa tysiące dziewiętnastym roku na języki graczy trafił Souls-like od ojców tego gatunku, From Software. Sekiro Shadows Die Twice okazało się piekielnie wymagającą produkcją, niewybaczającą błędów i wystawiającą na próbę zarówno umiejętności manualne odbiorcy, jak i zdolności szybkiego dostosowania się do sytuacji. No i cierpliwość. Do ukończenia przygody osadzonej w alternatywnej wersji szesnastowiecznej Japonii trzeba wykazać się nie lada opanowaniem. Gracze docenili fenomenalny system walki, design lokacji i postaci, a także unikalny klimat. Sporo osób uśmiechało się przy okazji pod nosem, widząc, że rynek nie zmierza tak bardzo w stronę samograjów i produkcje nie dla każdego też mogą zostać docenione. Game of the Year dwa tysiące dwudziestego The Last of Us Part dwa. Opinie o The Last of Us Part dwa są mocno skrajne. Wielu graczom nie spodobało się to, w jaki sposób została poprowadzona fabuła i obrany przez twórców kierunek narracji. Jeśli w planach studia Naughty Dog miało być zszokowanie graczy, udało im się to wręcz fenomenalnie. W przeciwieństwie do poprzedniczki nie otrzymaliśmy tym razem typowej gry o przetrwaniu w brutalnym, pełnym zagrożeń świecie.
Druga odsłona The Last of Us powzięła sobie za cel opowiedzieć poruszającą historię, której motywem przewodnim jest zemsta, a cały gameplay był jedynie dodatkiem do kolejnych szokujących faktów, wywracających do góry nogami wszystko to, w co dotychczas wierzyliśmy, pozwalając spojrzeć na wydarzenia z innej perspektywy. Zdaje się jednak, że społeczeństwo graczy nie było jeszcze na coś takiego gotowe. Zapewne w przyszłości The Last of Us Part dwa pojawi się na listach gier, które wyprzedzały swoje czasy, choć w przeciwieństwie do większości tego typu produkcji, Druckmannowi i spółce udało się uniknąć finansowej klapy. Game of the Year dwa tysiące dwudziesty pierwszy It Takes Two. Wcale nie trzeba być produkcją triple A i dysponować budżetem w wysokości setek milionów dolarów, by zostać docenionym. Co prawda It Takes Two nie można nazwać indykiem, bo niemałą kwotę na produkcję wyłożyło Electronic Arts. Jednak gdyby nie to, ów tytuł zdecydowanie mógłby się do tej kategorii zaliczać. Ukłony należy kierować przede wszystkim w stronę deweloperów ze studia Hazelight prowadzonego przez Josepha Faresa, którzy stworzyli grę oferującą nie tylko przyjemny i mocno zróżnicowany gameplay, nowe mechaniki wprowadzane są tu tak często, że nie ma nawet czasu na to, by znudzić się poprzednimi, ale i nad wyraz głęboką fabułę, wywołującą wiele emocji i zmuszającą do przemyśleń. Choć wybór It Takes Two był niemałym zaskoczeniem, bo produkcja walczyła o statuetkę z takimi tuzami jak Deathloop, Metroid Dread, Psychonauts dwa, Ratchet and Clank Rift Apart i Resident Evil Village, to decyzja spotkała się z aprobatą graczy. Game of the Year dwa tysiące dwudziesty drugi Elden Ring. Trzy lata po zgarnięciu nagrody za Sekiro, From Software znowu to zrobiło. Tym razem statuetkę Game of the Year zdobył Elden Ring. Osadzona w The Lands Between przygoda jest zdecydowanie bardziej przystępna niż poprzednie produkcje studia. To właśnie ona jest często polecana jako pierwszy kontakt z gatunkiem, gdyż nawet jeśli zatrzymamy się na potężnym bossie, tak po spędzeniu kilku godzin na eksploracji mapy i związanym z tą aktywnością rozwojem postaci, kolejne podejście do tego samego przeciwnika będzie dużo łatwiejsze, co jednak wcale nie znaczy, że potyczka stanie się całkowicie banalna. Ogromna popularność Eldena oraz sam wybór poniekąd gry nie dla wszystkich znów stał się znakiem, że gracze szukają czegoś więcej niż kolejnego samograja. Game of the Year dwa tysiące dwudziesty trzeci Baldur's Gate trzy. Powoli dochodzimy do końca naszego zestawienia, zanim jednak się pożegnamy, spójrzmy na zdobywcę nagrody dla najlepszej gry dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Choć w rywalizacji brało udział wiele naprawdę dobrych tytułów, zwycięzca mógł być tylko jeden. Już od początku wiadomo było, że największe szanse na zgarnięcie statuetki ma Baldur's Gate trzy. Larian Studios wzięło sobie na barki ogromne wyzwanie, wszak stworzyć kontynuację jednej z najbardziej rozpoznawalnych serii gier R P G nie jest łatwym zadaniem i choć w trakcie produkcji podjęto kilka kontrowersyjnych decyzji, jak choćby zastąpienie walki w czasie rzeczywistym pojedynkami w turach, to ostatecznie Belgowie stworzyli dzieło, któremu zapewne długo nie dorówna jeszcze żaden inny roleplay. Baldur's Gate trzy to piękne połączenie tradycji i innowacji, pokazujące, że w obecnych czasach jest jeszcze miejsce na szalenie ambitne i inspirujące gry.
Jak widać, na przestrzeni lat triumfowały przeważnie dorosłe produkcje, często pochłaniające na realizację milionowe budżety, co oczywiście przekładało się na ich wysoką jakość. W tej perspektywie ciekawie zapowiada się tegoroczna rywalizacja, gdzie obok Final Fantasy siedem Rebirth czy Black Myth Wukong w szranki stają także niezależne Balatro, wspomniany już dodatek do Eldena w postaci Shadow of the Erdtree, niesamowity Astrobot, czy bardzo ciepło przyjęty przez graczy i krytyków Metaphor ReFantazio. Przyznajcie sami, że to wyjątkowo ciekawe zestawienie, dlatego bardzo chętnie usłyszymy waszą opinię. Podzielcie się z nami swoim typem na to, która gra z tego zacnego grona powinna zwyciężyć. Zachęcamy też gorąco do śledzenia naszego kanału, jak i naszej strony łowcy gier kropka p l, gdzie pojawią się podsumowania wyników gali. Tymczasem dziękujemy za uwagę i do zobaczenia wkrótce w kolejnym materiale. Cześć!